Internetowy kot. Wyślij mu takiego esa. Na pewno nie zajdziesz w ciążę. Proszę Państwa, chyba na żaden odcinek tak się nie cieszyłem jak na ten. Czytamy teksty z Bravo Girl. Takie najlepsze. Porady. Porady głównie. Zapraszam.
Jedziemy.
M jak muskuły. Większość chłopaków marzy o tym, by być dobrze umięśnionymi, mieć wyraźny biceps i solidny kaloryfer na brzuchu. Po mnie to szczególnie widać. Jaki mam biceps. Dlatego pocą się na siłowni i treningach, aby osiągnąć wymarzony efekt. Potem zadowoleni z siebie prężą swoje muskuły, paradując po plaży lub na basenie. Chcesz powiedzieć kolesiowi super komplement? Szepnij coś o jego cudownie umięśnionej klacie. Nawet jeśli dopiero zaczął trenować i tak naprawdę efekty są ledwo widoczne. Zmotywujesz go do dalszej pracy nad sobą. I ja bym się czuł zmotywowany.
O, to będzie mocne.
Jazda es em esowa. Znasz faceta, którego chcesz poderwać? Wyślij mu takiego esa. Hej, podobno masz ostatnią płytę Linkin Park. Mam prośbę. Podzielisz się ze mną muzą? O, na, na to bym nie wpadł. Nie znasz tego chłopaka? Puść do niego taki tekst. Znalazłam w mojej komórce ten numer. Kim jesteś, jego tajemniczy posiadaczu? Co by nie mówił mój wyraz twarzy, ja bym na to poleciał. Serio. Nie ściemniam. Mam żółte zęby. O, mój problem jest dość wstydliwy. Mam strasznie żółte zęby. Czy to dlatego, że gdy byłam mała, rzadko je szczotkowałam? Czuję się z tym okropnie. Wstydzę się śmiać. Co mogę zrobić, żeby trochę je wybielić? Jolka. Jolu, powinnaś jak najszybciej zacząć regularnie myć zęby po każdym posiłku, a być może po około miesiącu sama zobaczysz różnicę w ich wyglądzie.
O, jakie odkrycie.
Jeśli nie, zasięgnij porady u stomatologa. Lekarz oceni, czy żółte przebarwienia twoich zębów to na przykład osad, który można usunąć, czy naturalny odcień szkliwa. Stomatolog doradzi ci też najlepszy sposób ich wybielenia. Trzeba się jednak liczyć z kosztami. Doktor Ewa. Rzetelnie. Tak mi się wydaje. Nie wiem, co wy sądzicie, możecie napisać w komentarzu. Kiedy brać tabletki? Mam pytanie o antykoncepcję. Czy po pierwszym stosunku trzeba brać tabletki antykoncepcyjne? I czy po odstawieniu ich po miesiącu i nieuprawianiu w tym czasie seksu można zajść w ciążę? Angel sto osiemdziesiąt dwa.
Ciekawe, czy to wzrost. Jeżeli planujesz współżycie, powinnaś zacząć brać tabletki co najmniej na miesiąc przed pierwszym stosunkiem. Branie ich po stosunku nie zabezpiecza przed ciążą. Gdy po miesiącu odstawisz tabletki i nie będziesz uprawiać seksu, na pewno nie zajdziesz w ciążę. Doktor Krystyna. Prześlij mi całusa. Internetowy kot. Udział w dyskusji o dręczeniu zwierząt odbywającej się w Rio de Janeiro, oglądanie transmisji ważnych wydarzeń sportowych, porozumiewanie się z przyjaciółmi z drugiej półkuli, to z pomocą internetu naprawdę nic trudnego. Tylko jak powiedzieć po portugalsku kocham cię, albo po hiszpańsku jestem smutny. Otóż jest na to sposób. Internauci stworzyli zrozumiały na całym świecie język znaków, tak zwane smiles, buźki. Utworzono z różnych kombinacji specjalnych znaków znajdujących się na klawiaturze komputera. Każdy znak ma swoje stałe znaczenie. Poniżej przedstawiamy kilka najważniejszych. Pozostałe znaczki znajdziecie bezpośrednio w internecie. Oto niektóre znaki używane przez internautów. Sprawdźmy, czy są aktualne. Jestem w dobrym humorze. Śmieję się. Bierz to na luzie. Jestem smutny. Zły. Wszystko mi jedno. Płaczę. Jestem chory. Nudzę się. Można mi powierzyć każdą tajemnicę. Jestem zaskoczony. Mogę się z tego tylko śmiać. Jestem szczęśliwy. Całuję się. Jestem blondynką. Mhm. Możecie dać znać w komentarzu, czy nadal używacie takich znaków. Mam mokry problem. Agnieszka, czternaście lat. Od dawna męczy mnie pewien wstydliwy problem. Chodzi o to, że gdy się śmieję, to popuszczam w majtki. Nie wiem, jak mam sobie z tym poradzić. Pomóżcie mi. Zgłoś się do urologa. Nietrzymanie moczu występuje głównie u młodych dziewcząt i najczęściej związane jest z niestabilnością mięśni wypieracza, które pomagają usuwać mocz z pęcherza. Zgłoś się do specjalisty od chorób dróg moczowych, lekarza urologa. On zaleci ci pewnie zrobienie badań i wybierze odpowiedni sposób leczenia. Mogą to być na przykład ćwiczenia wzmacniające mięśnie dna miednicy. Trzeba je wykonywać systematycznie i dość długo, ale przynoszą efekty. No i tu mamy odpowiedź na poważny problem. Moim zdaniem kilka słów do szpanerów z miasta. Mam czternaście lat i mieszkam w małej miejscowości. Piszę, aby podzielić się z wami moimi spostrzeżeniami na temat dzieciaków i młodzieży z miasta.
Kiedyś w sobotę przyjechała do nas koleżanka mamy z córką w moim wieku. Obydwie mieszkają w mieście. Ta dziewczyna właśnie dostała się do zawodówki. Zapytałam, jak czuje się w nowej klasie i co sądzi o nowych koleżankach i kolegach. Powiedziała, że jej klasa to sami wieśniacy, którzy poznali się na wiejskich dyskotekach i tylko trzy osoby są z miasta. O ludziach ze wsi mówiła z pogardą. Czy nie jest to pewnego rodzaju dyskryminacja? Miejscy ludzie uważają się za lepszych. Myślę, że gdyby ta dziewczyna miała tyle inteligencji, co bezmyślnych słów na języku, na pewno nie mówiłaby tak na mnie. Apeluję do wszystkich miejskich szpanerów. Przestańcie się wyśmiewać z ludzi ze wsi, a wy, wieśniacy, nie przejmujcie się cynicznymi, chamskimi docinkami. To ci złośliwcy nie mają klasy, a nie wy. Patrycja. No, zgadzam się, sam jestem z małego miasteczka.
Jazda ze szpanerami.
Metal znaczy satanista? Beata, czternaście. Od jakiegoś czasu przyjaźnię się z Adamem, który jest trzy lata ode mnie starszy. Chodzimy razem do szkoły. Adam jest metalem. Ma ciemne włosy do ramion, czarny ubiór i kocha rockowe zespoły. Moje koleżanki mówią, że jest satanistą i kazały mi wybierać. One albo on. Co mam zrobić? Jak nie stracić koleżanek i jednocześnie przyjaźnić się z Adamem?
A koty je?
Gosia. Opinia twoich koleżanek jest śmieszna i krzywdząca dla Adama. To, że ktoś słucha metalu i obiera się na czarno, nie oznacza, że jest satanistą. Najlepiej byłoby, gdybyś poznała Adama ze swoimi koleżankami. Wówczas miałyby okazję się przekonać, jakie on naprawdę ma poglądy i zobaczyć, jakim jest chłopakiem. Na pewno zmieniłyby wówczas zdanie. Tomek. Ciekawe, co kieruje twoimi koleżankami. Tylko zazdrość, czy jednak jakieś uzasadnione obawy? Mnie trudno ocenić, czym poza muzyką interesuje się Adam. Możesz go zapytać, czy jest satanistą i czy zdarza mu się jadać koty na cmentarzu. Jeśli jesteś przekonana, że warto się z nim przyjaźnić, nie rezygnuj z tego. Spróbuj też poznać go ze swoimi kumpelami. Zgadzam się, bardzo trafne spostrzeżenia. I mam kolejny temat satanistyczny i wydaje mi się, że Gosia i Tomek to byli tacy redakcyjni ludzie dobrej rady, bo tu znowu odpowiadają, ale przejdźmy do pytania. Nie jestem satanistką. Ewa trzynaście. Jestem fanką metalu i lubię ubierać się na czarno. Mam przez to problem. Moi kumple myślą, że jestem satanistką. A ja wierzę w Boga. Usiłuję ich o tym przekonać, ale wszystko na nic. Twierdzą, że nigdy nie widzieli mnie w kościele. A ja chodzę na mszę tylko wcześnie rano. Jak im to wszystko wytłumaczyć? Przestań się tłumaczyć, a oni odpuszczą sobie komentarze. Gosia.
Ciekawe, jakiej muzy słuchają twoi kumple i czy na przykład hip-hop stał się ich nową religią. Radziłabym ci przestać zapewniać ich o swojej niewinności. Tylko winni się tłumaczą. No, to jest bardzo mocny argument. Zachowuj się normalnie i nie przejmuj się tak zdaniem innych. Teraz Tomek. Mam wrażenie, że twoi kumple zwyczajnie cię wkręcają. O, chyba bawi ich to, jak tłumaczysz się ze swojej wiary i skwapliwie wyjaśniasz, że jesteś w kościele rano. Olej to. Złap trochę dystansu do siebie, a przestaną się czepiać. Kurde, o, Gosia i Tomek to naprawdę wydają się mega kumaci ludzie, którzy niejedno w życiu przeszli i widzieli. I to by było na tyle. Jeżeli ten odcinek wam się spodobał, dajcie znać w komentarzu. Sprawdzimy jeszcze inne ciekawe artykuły, porady z Bravo. Ja bardzo chętnie je przeczytam, bo mi się podobały. Do zobaczenia.